Hej widzowie! Dzisiaj będziemy zapełniać album! Patrzcie, ile mam kart. Mało, małe uzupełnienie będzie. Ale takie sobie, patrz, ile mam kart. Takie sobie mam karty. No ale, <clears throat> no ale nowe karty są. Dobra, <clears throat> lecimy. Martinez nam się trafił, taka, oj, taka karta Martineza. Lautaro Martinez, o. O Martinez. Obrócimy stronę. Pyk. Tu. Dobrze. To jest szóstka, siódemka, ósemka. Ósemka to jest Martinez i pyk. Dobra, lecimy dalej. Z Atletico nic. Minerio, nic nie mamy. Z Palmeiras mamy jedną kartę. Artur. Mamy taką kartę. Ym, osiemnastka. Tu. Nowa karta. No i tak to wygląda. Dobra. Tak. Arsenal nic. Pyk. Tutaj mamy. Um, um, Liverpool. Liverpool, Liverpool. I trafiliśmy Gakpo. Gakpo. siedemnaście tu. Dobra, pyk. Tutaj mamy. O. Tutaj pyk. Dobra, kolejna karta mamy Bernardo Silva. To jest jedenastka. Tu. O, teraz będę mógł tak włożyć. O, o, nie dam rady. O kamerę. Dobra, pyk, tak to wygląda. A w ogóle mam jedną stronę już całą. Chciałem wam już powiedzieć. Tu cała strona. Dobra, jeszcze dwie karty. Dobra, dalej mamy Manchester United. Nic. I Atletico. Savic. Savic. I to jest numerek siódemka. Boże. Mamy myszę, ale tam dobra. Ym, muszę to włożyć tak o, bo już kurde nie możemy.
Dobra, mamy tako, Atletico. Nie, nie, mamy jeszcze jedną kartę z Atletico. Patrzcie. Koncoku i Gimezn. Dobra, wkładamy, ona idzie tu. Dobra, odwrócimy stronę. Ona idzie tu. Pyk. Czekaj, mamy jeszcze jedną kartę z Atletico. No tak. I to tak wygląda. Brakują nam cztery karty. Dobra, lecimy. Słyszycie? Słyszycie? Tam. Dobra. Mamy kolejną kartę. Gavi i Pedri. Halo. O, Gavi i Pedri. Ona idzie tu. Szybko wkładamy ją. Pyk. I obok mamy kapitana Roberto. Trzynastka. Wkładamy. Pyk, tak to wygląda. Dziesiątka, jedenastka, dwunastka, trzy, oj, oj, trzynastka, czternastka, piętnastka, szesnastka, siedemnastka, osiemnastka. Przykro mi, ale brakują nam trzy karty całej Barcelony. Dobra, kolejny klub jest Real Madryt, ale z, ba- z Real Madryt nic mamy, z Marsylii też. Dobra. Ym, dalej mamy Paris Saint-Germain, mój ulubiony klub. I trafiliśmy taką kartę. Kartę. Sanchez! Szesnastka. Ym, I tu mamy jeszcze. Ona będzie tutaj w rządku. Szesnaście, dobra. Wkładamy. No i mamy tutaj cały rządzik. Dobra. Dalej z Bayernu nic. Z Frankfurtu nic. Z Interu nic. Juventus też nie. Dobra, Milan też nie ma. Lazio też nie ma. I Ajax też nie ma. A dopiero kury Benfica. Z Benfiki mamy Di Marię. Pyk. Wkładamy karteczkę. No i co? Brakuje nam z Benfiki jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem kart. Dobra. Dalej mamy Titany. Dalej mamy Magiany.
A jeszcze mamy dominatory. Dominatory. Z dominatorów mamy... Tak, tak, tak. Dobra, z dominatorów mamy... Uwaga. Kogo? Martineza. To jest numerek pięćdziesiąt jeden. On idzie tu. Czekaj, może go wkładamy. Pyk tu. I mamy takie coś, czekaj. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, trzy, cztery. Dobra. Tak. Tu mamy nie ma Time Machine. Ranking Stars. Mamy takie coś. M R R, szesnastka. Dobra, ja włożę. Czekajcie, bo ciężko się wkłada. Kurde, nie mogę włożyć. O, to dobra, jest. Jest karta. piętnaście, szesnaście, dobra. Dalej mamy top keepery. Mamy top keepery i Donnarumma z top keeperów. Halo. O, Donnarumma, top keeper. Ona idzie tu. Dobra. Pyk. Kurde, szczypią nam myszy, kurwa. Popierdzielona. Dobra, mamy takie coś. Jedną i tutaj jeszcze brakuje nam, uwaga, kto? Ter Stegen? Boże, się pomyliłem. Poczekajcie, mam tutaj stronę i tutaj jedną kartę. Brakuje nam Alisson i Neuer. Dobra. Później tutaj nie ma nic. Później mamy Gianty. I ostatnią kartą jest Casemiro Giant. Mamy cały komplet, zobaczcie. Yeah, baby. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Tak, zobaczymy. A, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że kurde, będzie jeszcze dzisiaj może filmik, jak uzupełniam album, jak trafię w coś w saszetkach, bo dzisiaj może ktoś mi kupi, albo ja sobie sam kupię. Może jeszcze pojadę tak, tak na szybko do Dino <clears throat> i sobie kupię potem, nie wiem, po osiem saszetek, nie wiem, po cztery i będę dzisiaj jeszcze uzupełniać album. Dobra, to ja się żegnam. Na razie. Dobra, pyk. Ja już chciałem się wam żegnać. Dobra, to na razie. Dobra. Nara! A, jeszcze myszy, Boże, ty debile.